W takim razie samochód super, tam jeszcze jakieś małe, małe, małe poprawki może wprowadzimy, żeby było jutro jeszcze można było troszeczkę czasu urwać. Organizacyjnie no mogłoby być lepiej, co to dużo, dużo nie mówić, tak? No nie udało się zrealizować drugiego podjazdu wyścigowego, więc trochę kiepsko. No dużo zamieszania było, tak? Z tym, że tutaj jakby strefa serwisowa jest na górze, tam się zjeżdża, można było to jakoś trochę inaczej zorganizować, może by to jakoś sprawniej poszło. Generalnie co, trasa super tak naprawdę. Fajnie, bo dla wszystkich, że tak powiem, dla wszystkich jest nowa, ale fajnie, bo na początku, że tak powiem, fajna autostrada.
A z drugiej strony też trzeba jakby jakiś tor sobie obrać, żeby to ciekawie wyglądało, no i później w lesie super. Generalnie bardzo mi się podoba.
A powiedz mi, bo na pewno porównujesz się z Beresem, który jedzie bardzo podobnym samochodem. Rzadko chyba możesz liczyć na konkurenta w podobnym samochodzie, bo no jednak takie Audi to jest rzadkość. Jak oceniasz jego auto? Czy wasze auta w ogóle są podobne? Oczywiście to jest kierowca z dużo, dużo większym doświadczeniem, ale jak oceniasz jego auto na tle swojego? Czy coś tam podglądnąłeś, coś zapożyczysz z jego pomysłu?
Znaczy auto jakby oglądaliśmy, no wiadomo, no wyjściowo to jest coś podobnego, tak? Natomiast mocowo na pewno jest dużo, dużo, dużo więcej mocy, ma krótką skrzynię, auto jest poszperowane, więc jakby wiemy też, z czego ta różnica czasowa wynika, no abstrahując z tego, że to jest jakby no driver jest najwyższej klasy, tak? To, pomijając to, że jest to tutejszy matador, no to jeszcze, że tak powiem, jest naprawdę dobry, no.